Doorsach.
Ale o jaki portal chodzi? Gdzie jaki portal? Poczekaj, no bo mam laga Robloxa, no i coś mi się teraz tutaj zlagowało.
No i będę musiał 100 lat czekać.
Nie mogę się w ogóle ruszać, poczekaj.
Jeszcze musi się zacinać. Jakbyś zapa.
Co jeszcze raz? Dobra. To muszę zrobić
Jezu, durny internet masz.
Alt F4. Muszę. Close Roblox.
Naprawdę.
Co jest kurde z tym Robloxem? Dobra. Roblox już jest zamknięty, dobra. Dobra. No, XD.